No. Nie no, Husqvarna. Husqvarna. Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zgodnie z obietnicą będziemy sprawdzali pilarki 560 i 562 XP. W sieci krąży wiele opinii na temat pilarek spalinowych firmy Husqvarna. Królową, jeżeli chodzi o ilość opinii, myślę, że jest model 560 XP. Te opinie są bardzo skrajne, od mega pozytywnych komentarzy poprzez komentarze negatywne. Niemniej jednak każdy użytkownik, kto miał pilarkę Husqvarna w rękach, każdy model zgodnie twierdzą, że pilarki Husqvarna są jednymi z najwygodniejszych, najbardziej komfortowych i najbardziej przyjaznych użytkownikowi. W tym materiale spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, co wpływa na ten komfort pracy, ale także sprawdzimy, tak jak obiecywaliśmy, ile ważą te dwie pilarki gotowe do pracy, czyli maszyny z zamontowanymi układami tnącymi, zatankowane płynami. I podejrzymy też pracę zawodowego pilarza, który będzie miał możliwość przetestowania 562 i 560 XP. Zacznijmy zatem od zatankowania maszyn odpowiednio mieszanką paliwowo-olejową i olejem do łańcucha. Pilarki mają już założone układy tnące. Zależało na tym, żeby sprawdzić wagę z tymi układami tnącymi, które wychodzą w zestawie, bo wiadomo, że można tutaj zmieniać długość prowadnicy i łańcucha. Waga, którą dysponujemy, nie jest mega dokładną wagą. Ważyliśmy jedną i drugą pilarkę. Można przyjąć, że nasza waga dokłada 10 dekagramów, ponieważ 560 bez układu tnącego, bez paliwa i oleju ważyła 6 kg, gdzie producent deklaruje wagę 5,9 kg, a zaraz sprawdzimy, jaki wynik pokaże waga przy pilarce gotowej do pracy zatankowanej na full. Pilarki gotowe, w takim razie możemy przejść do sprawdzenia wagi maszyn gotowych do pracy. Zacznijmy w takim razie od sprawdzenia wagi modelu 560 XP. Pilarka gotowa do pracy waży 7,5 kg, natomiast tak jak wspominałem, możemy przyjąć, że jest to 7,4 kg z uwagi na to, że waga samej maszyny też była o 10 deko zawyżona względem danych katalogowych. A jak to wygląda w przypadku modelu 562 XP?
8,1, więc tutaj podobnie możemy przyjąć, że jest to 8 kg. 562 gotowa do pracy jest o 0,6 kg cięższa od modelu 560 XP. Dajcie znać w komentarzach, czy może ze względu na to model 560 XP w 2022 roku w Polsce był sprzedawany dwa razy częściej niż model 562. Zanim przejdziemy do najciekawszej części tego filmu, czyli do pracy tymi pilarkami, jeszcze chcieliśmy zwrócić uwagę na jedną rzecz. Skąd według nas tak duży komfort pracy dla operatora w pilarkach firmy Husqvarna. Żeby to zobrazować, warto będzie spojrzeć na model 560 XP z góry, co od razu rzuca się w oczy. Wąska, zwarta, ale wydłużona konstrukcja maszyny. Pochylony pod większym kątem cylinder, bardzo małe koło magnesowe i bęben sprzęgła, który jest wyrzucony na zewnątrz od pilarki. Sam bęben sprzęgła, ta konstrukcja sprawia, że prowadnica może być bliżej środka maszyny, co znowu pozytywnie wpływa na środek ciężkości pilarki podczas pracy operatora. Operator może po prostu trzymać tą pilarkę bliżej ciała, co jest bardzo ważne przy okrzesywaniu. Między innymi dzięki tym rozwiązaniom uzyskano konstrukcję bardzo dobrze wyważoną. Konstrukcję, w której są też minimalne drgania, za sprawą nie tylko tych trzech metalowych amortyzatorów, które są podobne we wszystkich pilarkach. Jeden, drugi, tutaj mamy trzeci. Natomiast w tych modelach system tłumienia drgań zaczyna się już tak naprawdę od miejsca, gdzie te drgania się pojawiają. I tutaj na wale korbowym stosowano przeciwwagi, które pracują w ruchu w kierunku odwrotnym niż tłok. Przez to te siły się równoważą i zmniejszają wibracje. Dla poprawnego działania gaźnika sam gaźnik też jest odizolowany od cylindra, od wału korbowego. Jest on na tak zwanych bałwankach zamontowany tutaj do pokrywy, żeby te wibracje nie wpływały negatywnie na jego pracę. Ostatnim elementem, na który chcieliśmy zwrócić uwagę, to elementy bezpieczeństwa i tylko króciutko wspomniemy o tym, co jest już normą i standardem, czyli wychwytnik, czyli tutaj ten poszerzony uchwyt, który w razie zerwania łańcucha osłoni dłoń operatora, ale nawet to, jak dopracowany jest system hamulca. Hamulec, który w razie odbicia nie załączy się tylko przez rękę operatora, ale potrzebna jest naprawdę niezbyt duża siła, żeby ten hamulec załączył się bezwładnościowo. Taki ruch wystarczy, żeby skutecznie zablokować hamulec, co spowoduje zatrzymanie się łańcucha, na przykład w sytuacji, kiedy dojdzie do odbicia prowadnicy. Ale dosyć gadania, przechodzimy do testu pracy tych pilarek. Tak jak obiecywałem, jest ze mną Mariusz. Mariusz prowadzi firmę MARBOREX, jest naszym stałym klientem.
W gamie sprzętów, którymi operuję na co dzień, są głównie pilarki, głównie firmy Husqvarna, już chyba na tą chwilę tylko marki Husqvarna.
Tak, na tą chwilę, tak.
Mariusz pracował wcześniej też sprzętem innych producentów, natomiast no, został przy tych pilarkach. Mariusz, powiedz tak naprawdę z Twoich odczuć, czy ten komfort pracy można to wsadzić między jakieś bajki, mity, czy faktycznie ta Husqvarna, jak to mówią pilarze, super leży w dłoniach?
Nie no, tutaj tak naprawdę no, Husqvarna jest chyba dla mnie najlepszą marką, jeżeli chodzi o chwyt, ergonomię, pracę tą pilarką. Ja pracuję bardzo często też na drzewach, wycinam alpinistycznie, także dla mnie też liczy się bardzo wyważenie tej pilarki, chwyt. No i nie oszukujmy się, no Husqvarna no jest tak jakby dla mnie wiodącą marką, dlatego na nią postawiłem, tak.
Ok, a może jeszcze na chwilę odbiegniemy od tematu dzisiejszego odcinka i powiedz proszę, których modeli pilarek używasz na co dzień i używasz najczęściej?
Na co dzień używam 550
Ok, 550 to jest chyba jeszcze pierwsza wersja tej pilarki, tak jest.
XP. Tak, to jest, nie jest ta druga generacja, tak.
Nie jest to Mark II, czy jest to jeszcze pierwsza wersja?
T540 XP no to jest gałęziówka do wycinki alpinistycznej.
Ok, czyli tak zwana, w sumie błędnie nazywana pilarką jednoręczną, więc jest to pilarka z górnym uchwytem.
T435 też z górnym uchwytem.
Ok, czyli mniejszy, troszeczkę lżejszy i słabszy model.
No i tu większy kaliber już 572, no i 592.
Ok, w takim razie chcielibyśmy, żebyś dzisiaj popracował i wypowiedział się troszeczkę na temat tego, co nam najbardziej zależy, szybkości pracy, bo mamy do dyspozycji dwie maszyny, które są bardzo, bardzo podobne, są między nimi minimalne różnice, natomiast obydwie są w podobnej wadze, chociaż tutaj ze względu na dłuższy układ tnący jest 0,6 kg różnicy w tych maszynach gotowych do pracy, ale 562, jak na pewno zauważyłeś, układ tnący znany Ci na przykład z modelu 572, bo tutaj jest dokładnie tak samo. Duży montaż prowadnicy 3/8 na 1,5 mm kontra 560 XP, na której możemy to pokazać, mamy założoną prowadnicę typu X-Force, prowadnicę o podziałce 325, szerokość ogniwa prowadzącego 1,5 mm i łańcuch H25 firmy Husqvarna, czyli 325 na 1,5 o profilu półdłuta.
Tak, dokładnie. No na pierwszy rzut oka się niczym nie różnią.
Dokładnie. No to Mariusz, która pierwsza i co? Do roboty.
Dobra, możemy zacząć tą.
Na pierwszy ogień Mariusz wybrał model 562 XP. Zaczniemy od cięcia brzozy, która nie jest bardzo wymagającym drewnem. Natomiast mamy tutaj delikatny mróz, więc to sprawia, że nawet brzoza jest troszeczkę twardsza niż przy cięciu jej na przykład w lecie. W takim razie ja się odsuwam, Mariusz, do dzieła.
Ok, w tej chwili sprawdźmy może, jak jest tempem pracy dla łańcucha 3/8 kontra łańcuch o podziałce 325. W tym celu Mariusz wykona kilka cięć, najpierw pilarką 562 XP, zmierzymy mu czas, następnie kilka cięć na tym samym kawałku drewna modelem 560 XP. I Teraz skorzystając z uprzejmości Mariusza, chcielibyśmy zaprezentować, jak działa hamulec bezpieczeństwa w przypadku odbicia. No, starajcie unikać się pracy tą częścią prowadnicy, nie róbcie tego w domu, jak mówił klasyk. Mariusz, proszę zaprezentuj nam w sposób bezpieczny, kiedy dochodzi do odbicia i jak działa hamulec bezwładnościowy w pilarce spalinowej.
Okej.
Zgaś! Zauważcie, że nawet ciężko w zwolnionym tempie wychwycić moment, w którym zatrzymał się ten łańcuch. Niemal bezzwłocznie, kiedy doszło do odbicia, łańcuch jest już zatrzymany. Bardzo ważny element, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo. Mariusz, powiedz, czy na co dzień w Twojej pracy zdarza się nawet dla doświadczonego pilarza, który na co dzień pracuje pilarkami, żeby gdzieś w sposób przypadkowy doszło do takiego odbicia, czy to raczej się zdarza tylko laikom?
Myślę, że nawet najbardziej profesjonalnym osobom zdarzają się takie sytuacje. No niestety nie wszystko można przewidzieć, tak?
Okej, czyli
Nieraz po prostu gdzieś okrzesujemy, nie zauważymy jakiegokolwiek kawałka drewna, no i będzie styczność tej części prowadnicy z nim. No i niestety, no wtedy następuje odbicie, no ale warto też wspomnieć o tym, żeby ludzie dbali o te elementy takie jak hamulec, no bo to niestety jest bezpieczeństwo, tak?
dokładnie. To jest mega bardzo ważne, bo o tym wspominaliśmy już dziesiątki razy, ale z różnym skutkiem.
No właśnie.
Różnica w tempie przecinania była dosyć znaczna. Na obronę modelu 560 dodamy, że zwróćcie uwagę na to, że tutaj grubość tego pieńka jest no niemalże taka sama w najgrubszym miejscu jak długość prowadnicy i może to troszeczkę wpłynęło na tempo pracy. Niemniej jednak, no chyba śmiało można powiedzieć, że łańcuch o podziałce 3/8 tnie zdecydowanie szybciej. Mariusz, jakie są Twoje wnioski i odczucia?
No,
Chociaż to pytanie jest trochę tendencyjne, bo musicie wiedzieć o tym, że Mariusz większość pilarek, którymi pracuje, no właściwie to nie większość pilarek, którymi pracuje, ale ma kilka pilarek, ale jednak jest zakochany w modelu 572 właśnie trochę ze względu na ten łańcuch.
tak. Istny szatan, że tak powiem. W ogóle pilarki z gamy XP, no to są dla mnie chyba szczyt możliwości Husqvarny. Mega się dobrze nimi pracuje. No ale tak jak wspomniałeś, no ja tylko tnę na 3/8. Dla mnie jest to najszybszy łańcuch. No i też warto zwrócić uwagę, że jeżeli się zawadzi przypadkiem w jakiś kamyczek czy cokolwiek, to on się też mniej niszczy. Bynajmniej to jest moje osobiste zdanie na ten temat.
Okej.
No tutaj nie będziemy przeprowadzali jakichś badań na ten temat w tym odcinku, ale może jest to cenna uwaga.
No nie, szkoda.
Może kiedyś uda się zrobić jakiś test łańcuchów pod kątem ich kształtu, czyli półdłuto, pełne dłuto, pod kątem podziałki, ale to już jest materiał na inny, oddzielny film. Ok, w takim razie może spróbujmy jeszcze w jednym czasie równolegle wykonać cięcia 560 i 562 i zobaczymy, czy to też będzie tak duża różnica, że 562 upora się z tym brzozowym pnienkiem w dużo krótszym czasie. Razem z Mariuszem i z nami jest też Kacper. Ze względu na to, że Mariusz jest bardziej doświadczonym pilarzem, dostanie on tą nieco wolniejszą maszynę 560 z łańcuchem 325. Natomiast Kacper, dla Ciebie 562 XP. No i panowie, w miarę bezpiecznie, ale jesteśmy ciekawi, jak duża różnica w tempie cięcia będzie przy jednej i drugiej pilarce.
Dzieła. Ready? Dawaj jeszcze raz. Kurde. No niestety nie da się.
W takim razie okazało się, że jednak moc silnika, nie technika zrobi z ciebie zawodnika, ale dajmy jeszcze szansę Mariuszowi. Podejście numer 2.
Dawaj.
Podejście numer 3. Gotowi? Jeszcze raz. Jak widzieliście na załączonym materiale, po tej stronie sęki powodowały to, że cięcie zajmowało sporo więcej czasu. My może nie będziemy w tej chwili wydawać jakiejś subiektywnej oceny na temat różnic w szybkości cięcia jednej i drugiej pilarki. Zostawiamy Wam ten materiał, sami możecie ocenić, która pilarka wypadła lepiej, a w tej chwili jeszcze postaramy się pokazać, jak Mariusz pracuje z drzewem, które obali i potnie na kawałki.
No i ta.
Okej, mamy to. Mariusz, powiedz, co Twoim zdaniem jest najważniejsze, za co najbardziej cenisz sobie pilarki XP, jeżeli chodzi o Husqvarnę.
Najbardziej sobie cenię pierwsze co to chyba uchwyt. No ta pilarka musi leżeć w ręce, tak jak należy. Musi być, że tak powiem, stabilna.
Okej, czyli jednak komentarze, możemy powiedzieć, że to jest fakt, a nie mit. Okej, co dalej?
Dokładnie. Dalej no to mega szybkie przyspieszenie łańcucha, można powiedzieć.
Okej, czyli ta reakcja na gaz, tak?
Tak, dokładnie.
No to zwłaszcza potrzebne, zwłaszcza przy okrzesywaniu właśnie, tak?
Dokładnie. No w modelach XP to jest aż wściekła ta pilarka, że tak powiem. Z kolejnych plusów, no to tak jak wspomniałem, no wyważenie, no to jest chyba najważniejsze tutaj w tym wszystkim.
Okej, ale jeszcze może warto, żebyś wspomniał na temat jednego minusa, który dla Ciebie jest dosyć istotny.
Tak, minusem tutaj w tym modelu no to jest brak tutaj dodatkowej ostrogi jeszcze montowanej, bo przy obalaniu drzew bardzo by się to przydało. Wtedy mamy dojście do pnia z każdej strony, że nam ta pilarka nie ucieka, tylko jak się wbije ta ostroga, no to stabilnie, że tak powiem, trzyma.
Okej, czyli tak reasumując można powiedzieć, że Ty jako profesjonalny użytkownik oczekiwałbyś od producenta, żeby w tych większych maszynach, zwłaszcza tych, które są zestrojone fabrycznie na łańcuchu o podziałce 3/8, była dwustronna ostroga, coś tak jak mniej więcej w modelu 592 XP na przykład, tak?
Dokładnie, no bo na chwilę obecną...
Albo na przykład tak jak zrobiłeś u siebie w 572, gdzie zastosowałeś tą dodatkową ostrogę.
Tak, dokładnie. Większą, Tutaj, no i wtedy no to jest ta pilarka, inaczej się trzyma drzewa oczywiście, tak.
Okej, w takim razie to już wszystko, co przygotowaliśmy w dzisiejszym materiale. W tej chwili jeszcze jedna bardzo ważna uwaga. Pamiętajcie o tym, że model 562 XP oraz 560 XP, która wzięła udział w dzisiejszych testach, nie są to pilarki fabrycznie nowe, natomiast są to maszyny, które mają normalną gwarancję producenta i takie maszyny możecie u nas zamówić na przykład na www.lasogrod.pl. A my jeszcze postaramy się rozwinąć tą myśl i zobaczymy, jakie są możliwości, jeżeli chodzi o montaż dodatkowej ostrogi w tych pilarkach, bo jeżeli Mariusz, który jest profesjonalistą, mówi, że to ułatwiłoby mu pracę, to kto jak nie my możemy wyjść naprzeciw oczekiwaniom zawodowców. Subskrybujcie ten kanał, kliknijcie dzwoneczek, a już niebawem kolejne testy maszyn leśnych. Do zobaczenia, dziękujemy za uwagę, cześć.
Dzięki, cześć.